Ja cię teraz. <laughs>
Witam serdecznie w kolejnym programie Prosto z parkietu. Witam byłego zawodnika Red Devils, a obecnie Dreman Komprachcice Opole, Vadim Ivanov. Cześć Wadik.
Cześć, cześć Marcin.
Co słychać u Ciebie? Wszystko dobrze?
Tak, wszystko dobrze. No, dzieciaki rosnąć, praca, treningi i tyle.
Powiedz mi, czy miałeś jakiś tutaj taki, to był dla Ciebie sentymentalny powrót do Chojnic?
No właśnie jechaliśmy do Chojnicy, wspominam określności, wszystko. No też no, spędził tutaj pięć lat, dużo emocji, dużo wspominać. No, naprawdę no, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Dobrze wspominasz ten okres, tak? Strzeliłeś nam bramkę niestety, tak?
No, niestety to moja praca. <laughs> Muszę, muszę strzelać.
A powiedz mi teraz, bo e, tym wynikiem praktycznie sobie zatrzymaliście już, e, e, zapewniliście sobie utrzymanie w lidze. E, co dalej? Czy już wiesz, że zostaniesz? Wiadomo, że zmarł niestety wasz prezes, tak? Czy już wiadomo w klubie co dalej? Bo mówię, ktoś z tobą rozmawiał o następnym sezonie.
E, tak naprawdę nikt jeszcze nie rozmawiał, ale część chłopaków jeszcze mają kontrakty, część nie mają, ale będzie wszystko, wszystkie rozmowy będą po sezonie albo w trakcie już sezonu rozmawiać z niektórymi zawodnikami. A to, co my tutaj przyjechali, no to naprawdę przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, bo e, też kolejek coraz mniej, e, meczy coraz mniej i naprawdę wszyscy potrzebują tych punktów, żeby utrzymać się w tej ligie.
A czy gdyby zdarzyło się tak, że nie dostaniesz propozycji przedłużenia kontraktu, będziesz chciał zostać w Polsce, będziesz szukał klubu w Polsce, czy nie planujesz powrotu na Ukrainę?
Tak, tak. No, no nie, na razie już tutaj urodzone moje dzieci, tak jakby chcieli, już czekam na obywatelstwo i po prostu chcą tu zostać w Polsce.
Czyli chcesz dalej grać w Polsce, strzelać bramki? Nie.
No tak, setka to jeszcze nie
Ile masz w tej chwili bramek?
więcej niż sto, <laughs> ale nie, nie liczę ich, ale chcę jeszcze do czterdziestu, do czterdziestu lat pograć.
Okay. Gratulacje wtedy i powodzenia.
Dziękuję, bardzo miło, dzięki.